Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny morful, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Morphle, zmień się proszę w prawdziwy pociąg. Mhm. Ruszajmy! Pojedziemy naszym pociągiem do Sary.
O?
Cześć, Saro! Co robisz?
Witajcie, Mila i Morphle. Wpadłam na pomysł, żeby zanieść mojemu wujkowi coś bardzo, bardzo cennego.
No to świetnie! Dzięki pociągowi Morphle możemy cię tam zawieźć.
Tak, z wielką chęcią skorzystam.
Słyszałeś to, co ja? Niedługo te kosztowności będą należały do nas, znanych kolejowych złodziei!
O nie, spójrz! Morphle, zmień tory kolejowe w wielką pętlę.
O!
Mila, Morphle, Saro, jakże się cieszę, że was widzę!
O!
Czy możecie nam użyczyć tego wspaniałego pociągu, aby przewieźć pingwiny do ich przyjaciół w delfinarium?
Pewnie! Wsiadajcie do wagonu, bo zaraz odjeżdżamy! Patrzcie!
Ho, ho! Witajcie, Milo, Morphle i Saro. Idę właśnie zobaczyć wielki wyścig Monster Trucków.
Może wskoczy pan do pociągu? Chętnie pana podwieziemy.
Serio? Dziękuję wam. Ha, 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 ha.
Saro, już prawie dojechaliśmy do twojego wujka.
Nie mogę się już doczekać, żeby mu to dać. To jest bardzo cenne. O! O!
Udało się! Wszystkie kosztowności są wreszcie nasze!
Wujaszek!
Dzień dobry!
O?
Wy, cwaniaczki, pójdziecie ze mną! Eee. Nie w moim mieście. Proszę bardzo. Dwa małe roboty zgodnie z zamówieniem. Wspaniałe. No to co teraz? O, e, no nic. E, dzięki, papatki. Przyniosłeś wszystko? Tak. Rewelka. Teraz zobaczmy, czy działają. Patrz, to złodzieje!
Patrz, to złodzieje.
Zdaje się, że obaj działają znakomicie. <laughs>
Morphle!
Mila! Gdzie, gdzie masz piłkę?
Zapomnij o piłce. Zagramy sobie w coś zupełnie innego.
A teraz chodź ze mną.
Dobra!
O? Morphle? Chciałeś pomóc mi w szukaniu piłki?
Nie!
O, chciałbyś zagrać w coś innego?
Nie!
Oj, no dobrze. Chcesz wracać do domu?
Nie!
E, czy masz jakiś pomysł?
Nie!
Hmm. Morphle, zabierz te lody. Ha, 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 ha.
Mila nie gra? Mila!
Bardzo dziwnie się zachowujesz, Morphle. Nawet nie chcesz się w nic zmieniać.
Nie!
Do tego mówisz tylko nie, nie, nie. Tato, Morphle jest jakiś dziwny.
Droga Milo, nieładnie tak o kimś mówić. Hej, Morphle, co słychać?
Nie!
Eee, chciałbyś spróbować nowych lodów?
Nie!
Nie chcesz lodów? Coś tu jednak nie gra.
O nie! Przepraszam cię, Morphle. Hej, nic nie rozumiem.
Widzisz? Mówiłam ci przecież, ten Morphle nie jest prawdziwy.
Złodzieje!
Złodzieje!
M- Morphle naprawdę im odda?
Tak, Morphle, zabierz im piłkę.
O, spójrz na niego. Zaraz to zrobi.
O, hej, Morphle! Chciałbyś zagrać?
Ha, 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 ha.
Hej!
O, tato, widzę ich!
O nie, to tata Mili. Graj spokojnie, Jorn. Hej, Mila, co porabiasz?
Ja, e, no wiesz, babska zabawa.
Aha.
Psst, Morphle, wskakuj do mnie.
Dobrze, w takim razie już nie przeszkadzam. Papa, Mila.
Papa, tato.
Udało się, Jorn. Przyszła pora na odrobinę psot.
Morphle!
Pomaluj ścianę. Nie.
Dawaj mi to. Zmień się zaraz.
Auto policyjne. Wóz strażacki. Ogromnego słonia.
Uuu.
<laughs> O!
Hej, Mila i Morphle. Wygląda na to, że mam grypę i nie mogę dzisiaj pracować.
O!
Możemy panu jakoś pomóc?
Morphle pomoże!
Te samochody powinny zostać szybko dostarczone do właścicieli, ale nie mo... <laughs> Mam ich listę. E?
O!
O, o! Wszystkie nazwiska właścicieli są zamazane. Ale i tak powinniśmy sobie z tym poradzić. Morphle, zmień się szybko w wielką czerwoną ciężarówkę. Hmm? Hmm. Myślę, że traktor powinniśmy dostarczyć na posterunek policji.
Pan policjant potrzebuje traktor?
Tak, podejrzewam, że tak właśnie napisane jest na liście.
Ale, ale on...
Bardzo przepraszam, panie policjancie, ale bardzo nam się śpieszy. Hmm. Hmm, według mnie to trochę dziwnie wygląda, ale myślę, że możemy zostawić radiowóz tutaj. <laughs> O!
O, przepraszam. <laughs> Bardzo przepraszam. Ojej.
To po prostu niemożliwe! Raczej nie przyspieszy.
O nie! Podejrzewam, że jednak popełniliśmy błąd, Morphle. Zmień się teraz w radiowóz policyjny.
Morphle, złap ich!
Wiesz co? Jeszcze raz się zastanówmy i przewieźmy auta do prawdziwych właścicieli. Hmm, podejrzewam, że traktor należy do farmera Boba. A ciężarówka z lodami to na pewno własność pana lodziarza.
Tak! Witajcie, Mila i Morphle. Jak wam poszło?
Właśnie dostarczyliśmy wszystkie auta właścicielom.
O, świetnie! Moja lista wam pomogła?
No. <laughs>
Hej, uważaj, Morphle! Telefoksik złapał magiczną grypę, więc musisz się trzymać od niego z daleka.
Ojej!
A ty się nie zarazisz, tatusiu?
Tylko magiczne pupilki łapią to choróbsko. Telefoksik i ja zostaniemy w domu, bo nie chcemy przypadkiem zarazić innych pupilków.
Nudno wam?
Ależ skąd? W domu można świetnie się bawić, prawda, malutki?
Patrz!
Ciekawe, skąd tu tyle farby? Coś czuję, że Chroma również złapał tę magiczną grypę. Nie zbliżaj się do niego, Morphle. Cześć, panie malarzu. Witaj, Chroma. Przykro mi, ale Chroma zaraził się tą straszną grypą.
A więc stąd ten katarek. Chroma zaczął kichać zaraz po tym, jak wielka bańka pękła mu przed buźką.
Żeby się wykurować, powinien wrócić do domu. Przecież nie może zarażać innych magicznych pupilków.
W domu będzie pyszny ubaw. Namalujemy przepiękne obrazy.
Mila, spójrz!
Olbrzymia bańka! Sprawdzimy, skąd się tu wzięła.
Ojej!
Panie budowniczy, proszę zabrać Animi do domu. Chyba ma groźną, magiczną grypę.
A niech to! Pewnie te wielkie latające bańki rozsiewają wirusy. Wracajmy do domu, zaparzę ci herbatkę z miodem.
Nowe bańki!
Trzeba się dowiedzieć, skąd się one biorą. Spójrz, Morfo, tam jest Boba.
Puszcza bańki!
Boba, prędko leć do domu i wygrzej się w łóżku. Zdaje mi się, że Boba nie chce leżeć w łóżeczku, więc ruszamy w pościg, Morfo.
Morphle zdrowy! Nie ma katarku! A, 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 psik! A, psik!
O, o! Czy na pewno masz dość sił, żeby ścigać Bobę?
Tak! A psik!
A psik!
Już blisko.
A psik!
I w końcu cię złapaliśmy. Musisz kurować się w domu, Boba. Gdy latasz po ulicy z grypą, zarażasz nią inne magiczne pupilki i każdy kicha. Mój Morphle również.
A psik!
Przecież w domciu też można mieć wspaniały ubaw. Prawda, Morphle?
Tak!
Ojej!
<laughs> Widzisz, Boba? Najlepsze lekarstwo to dobra zabawa.
A psik!
Czy Mikołaj będzie w twoim sklepie z magicznymi zwierzątkami? Dostanę magiczne zwierzątko, tatusiu?
Nic ci nie powiem. Mikołaj nigdy nie ujawnia swoich sekretów. Rozpakuj teraz prezenty i zobacz, co w nich jest.
Wow!
No i co tam jest?
Tam jest pusto.
Pewna jesteś?
Tak, paczka jest pusta.
No to przyjrzyj się dobrze.
Wow, wow, wow! Paczka to magiczne zwierzątko.
Nazywa się Morphle. Pokażę ci dlaczego.
Cześć, Morphle.
Morphle, morfuj się w kota.
<laughs> Mam ślicznego kota.
Morphle, morfuj się w konia.
Ojej, teraz mam konia. Morphle, morfuj się w dinozaura. To są najlepsze święta ze wszystkich. Jesteś najlepszym prezentem na świecie, Morphle. Możesz zmienić się we wszystko, czego chcę. Morfuj się w telewizor. <laughs>
Hmm, nuda.
Mówisz, że nie chcesz być telewizorem?
Mhm, Morphle myśli nudne.
Hmm. Morfuj się, morfuj się.
W siebie!
Morphle?
A, to tak wyglądasz. No dobrze, powiedz mi, co chciałbyś robić.
E, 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 Morphle nie wie.
Hmm, no dobrze, pokażę ci różne świąteczne zajęcia, a ty powiesz mi, co ci się spodobało. Najpierw zrobimy obrazek dla Mikołaja. Jeszcze możemy udekorować naszą choinkę. Albo możesz ulepić bałwana. Morfo, zamień się w koparkę. A teraz przesuń bałwana tutaj. Jej, piękny bałwan!
Morphle lubi śnieg! Morphle lubi śnieg! Tralalala.
<laughs> Jesteś tyloma różnymi prezentami w jednym. A wiesz, jaki jest najlepszy dla mnie?
E,
Nie?
e, telewizor?
Nie?
Kot!
Nie! Morphle, najlepszym prezentem jest nowy przyjaciel.
Mila, Morphle przyjaciel, Morphle, Mila przyjaciel!
Chodź, porzucamy się jeszcze śnieżkami.
<laughs> Morphle śnieżka! Duża śnieżka! O, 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 o!
Ojej, nie!
Wow!
O, co to jest? Mikołaj!
A, witaj, Mila.
Ojej, Mikołaju, przepraszam, że rzuciliśmy w ciebie śnieżynką. To była tylko zabawa.
Tak, a zabawie na śniegu nic nie dorówna. Niestety sanie zepsute. Jak ja teraz dostarczę prezenty dzieciom pod choinkę?
Mikołaju, dałeś mi przyjaciela Morphle na gwiazdkę w prezencie. Pamiętasz? Może przemienić się w nowe sanie.
Hmm, Mila, a wiesz, że to bardzo dobry pomysł? Morphle, morfuj się w nowe sanie Mikołaja.
O, o!
Ha, Morphle, jesteś magicznym zwierzaczkiem. Powinieneś się zmieniać we wszystko, o co cię poprosimy.
Morphle Mila pyta.
A, no tak, racja. Mila, bądź tak dobra i poproś Morphle, żeby zmienił się w nowe sanie.
Morphle, morfuj się w nowe sanie dla Mikołaja. A teraz dołóż skrzydła do sań. I jeszcze dołóż silnik odrzutowy. No i musisz się powiększyć, żeby renifery też mogły się zmieścić. No dobrze, Morphle, ruszajmy!
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!